Dobra. Przed tobą super trasa na Wojskowej Akademii Technicznej, czyli W A T. Parking na ulicy Kartezjusza. Dziś sobie przelecimy pełną pętlę e, koloru niebieskiego. Pomarańczowa jest nieprzejezdna. Tu zrobimy sobie start, więc jedziemy w prawo. Pyk. Fajne muldeczki. Powiem szczerze, że nawet fajne korzenie wyszły, więc jest zabawy, jest gdzie przypompować. Cyk, cyk, cyk. Hopa. I manual. Korzenie wysoko, banda. Nisko, pam, banda. Wychodzimy wysoko, chwilę na oddech. Pojedziemy to troszeczkę mocniejszym tempem, więc się skup. W prawo. Zaraz w lewo, taka szykanka. Znowu singielek. Rozkręcasz, rozkręcasz. Lekko sztyca w dół, pyk. Przerzucasz, otwierasz sobie zakręty bioderkami. Pyk, wysoko pod drzewem i ciasno w lewo. I tutaj ciasno w prawo, bardzo ciasno. To mi koło już poleciało. Cyk. I do lewej, do szczycie w lewej. Lewo. Teraz korzonek w prawo, korzonek z lewej, pyk w prawo. I w lewo. Opa, do góry. Dobrze. Długi zakręt w lewo, przez korzonek. Pyk. I wskok w górę, w lewo. Po lewej, przez korzeń bunny hop. Pyk, kompresja. W lewo i w prawo. Wow, mamy to, fajnie. Ten korzonek fajny. Tam na podjeździe, na, na szczycie, bo wybija z równowagi. Pyk, pyk. I kompresja. No i mes niezłe. Niezłe. Pyk do cięcia. Niezłe cardio. Tu czuć jesień. W lesie jesień. Otwarty zakręt w lewo. Przez jakiś tam prożek. Nawrotka w prawo. Trzymaj się tutaj. Tutaj kompresja. I po paletach w dół i po belkach. Stromo. Może być strasznie.
Ale nie dygaj. Jedziesz ze mną. Pyk, wysoko wchodzisz, przycinasz i wysoko. Wysoko. Fajnie. Tu w lewo mamy zakręcik, jakiś tam korzonek, uskoczek. Rozkręcasz. To jest moja chyba czwarta czy piąta runda, więc już mi nogi puchną. Tu w lewo trzeba uważać, bo możecie wypruć. A tam grząsko. Tu wysoko od lewej do wierzchołka zakrętu po korzeniach i szeroko wychodzisz. Fajnie. Masz to jak profesjonalista. Tu można od lewej w lewo przeskoczyć, pyk, do lewej, hopa. Tu sobie prostować te zakręty w lewo, po jakimś korzonku, po czymś takim. Pyk. Pyk. Teraz przejeżdżamy przez tą rzecz, część dirtową chłopaków. I my sobie tu wskakujemy w lewo. Tak jest. Tu jest troszeczkę prosto i masz czas, żeby się napić. Ja nie skorzystam. Pyk. W lewo. Pyk. I w lewo. W prawo, trzymaj lewą. I kompresja, odbij się. Wyskocz i o, ci kręcę, ale idziesz od lewej. Ciasno, szeroko wychodzisz. Żeby jak najmniej tracić prędkości na zakrętach. Pyk. Szeroko najeżdżasz, prostujesz sobie te zakręty. Nie starasz się zygzakować. I to jest twój, twój game changer do wygrywania. Pyk, wybijasz się, ale nie musisz. Uwaga, dziękuję. Tutaj do lewej wyskakujesz. Przy drzewie. Nawrotka szeroko. Pyk. Dwie korby idealnie. Tutaj jest dziwne. Tu. Możesz tak. Możesz inaczej. Ja tam pomiędzy drzewa się nie pcham, bo tam jest duży dół za tym. A chcę wrócić do domu. Sam, o własnych siłach. Nie karetką. Pyk. Duży pump track, ogromne muldy.
I rock garden. Telepie nieźle. I szczytem, i szczytem korzeni i kamieni. Fajnie. Pyk. Jesteś cały mokry, Papciu. No wiem, Andrzeju, wiem. Ale czego się nie robi, żeby pokazać dobrym tempem dobrą rundę. Tak jest. Bunny hop, pyk, wklejka. Przez taki oto pieniek. Cyk. Tu są takie korzenie, tu telepie. Ale co to dla nas, co to dla naszego Sparka? On to robi jednym, jednym nosem, to jedną dziurką wciąga po prostu. Tu ostrożnie, bo ludzie mogą być. Tu masz też czas, żeby się napić, złapać oddech. Przecież się nigdzie nie ścigasz, to miał być tylko rozjazd w strefie drugiej. Człowieku, co ty wyczyniasz? No wiem, Andrzeju, wiem, ale ten ferwor, ta dopaminka na tym rowerku, no to jest silniejsze, silniejsze. Aj, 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 aj. Jak ja lubię jeździć na rowerze. Dobra, Andrzej, zamknij tę japę. Oj, nie mów tak. Zamknij buzię, bo mi tutaj rozpraszasz Pawełka. Witold, a ty co się tam odzywasz z tyłu? Dobra, dobra. Nie ma tematu, jedziemy. Pyk, ostry zakręt w lewo, dziewięćdziesiąt stopni, ale otwieramy bioderka, rower nisko i wychodzimy na prędkości, rozkręcając do czterystu watów spokojnie, bo przecież tylko strefa druga. Jezu, czego gnasz? Fajnie, tu jest taki moment przed tobą na oddech. Tu się nic nie dzieje. Tutaj jakiś ten, jakaś mała ćwykanka, jakieś korzenie powychodziły, które mogą podciąć koło i może być szlif, ale nie musi. Dobra, tu mamy też czas na oddech. Ja sobie, ja, o, tu fajna hopa jest, pan. Nie no, głupi całkiem. Kurde, chłopie, ile ty masz lat? Andrzeju. No gdzieś na juniora młodszego. Aj, za późno w ten sport człowiek wszedł. Dobra, nie gadaj. Jedź. O, górka. Blokujemy amory, trzy biegi w dół i wciskamy, proszę bardzo, siedemset watów. Prawie osiemset. Odblokowujemy. Pyk, ciasno.
I w zakręt w lewo pokonujemy jak na motocrossie z wypiętą nogą, bo tam grząsko. Takie rzeczy tylko na wacie. Drodzy, mili, kochani, proszę Państwa, dzisiaj jeżdżę szybko, bo nie ukrywam, że wczoraj miałem Puchar Mazowsza na X C na Wesołej. Rozkręciło mi się siodełko. Niestety defekt, ale moja kochana, czujna żona ogarnęła multitoola, szybko to skręciłem na boksie, pojechałem dalej i ostatni nie dojechałem, a defekt mi się przydarzył na, e, po pierwszym kółku. Także cały pociąg mi odjechał, gdzieś tam odrabiałem, ale to nie było już do odrobienia. To po pierwsze, po drugie, że jest dzisiaj. Są dzisiaj Mistrzostwa Świata na Eurosporcie o trzynastej. Kobietki, potem e, mężczyźni, mężczyzny. Także fajnie. A jeszcze lepiej, że dziś miałem jechać na wyścig do pana Przemysława, potężnego Przemysława Gierczaka na Sandstone M T B Series, chyba oni się tak nazywają, albo coś takiego. No trasa jest przepotężna, dwieście metrów prawie ma w pionie na jednej rundzie. Tam pewnie elita dostanie z sześć rund. Także no taka trasa, bym powiedział, bardzo wymagająca. Byłem tam, widziałem, no jest hardkorowo. Dobra, przed tobą takie coś, bo odpłynąłem trochę. No nic się nie dzieje. Taka muldeczka, zakręcik otwarty, ale na końcu jest gdzie się zaprzeć. I tutaj podjazd, to co już widzieliście na początku filmu. Także blokada, dwa biegi w dół, sześćset watów, pyk, uwaga, pyk, skaczemy sobie, robimy jakiegoś tam triczka. Tu przenosimy, aj, przenosimy balast ciała, chciałem powiedzieć, ale wiadomo o co chodzi. Szykana wykonana perfekcyjnie. Przejechałeś tą trasę ze mną, to bardzo Ci dziękuję. Zostaw lajka, bo może, może takich humorystycznych przejazdów i takie pitubajduś będzie więcej. Mam co nagrać. Cała Warszawka jeszcze jest do pokazania. Mam fajne swoje myczki na kazurze, ee, które mógłbym pokazać, bo jakby kto nie wiedział, ale pewnie wszyscy wiedzą, co oglądają, że jestem stałym, stałym bywalcem na kazurze. Bardzo lubię.
Wręcz jestem obrońcą i fanatykiem. Jakby była religia, to ja jestem za bike parkiem Kazura. Taką mam religię. <laughs> Oczywiście wszystko w tonie humorystycznym. Więc dziękuję za oglądanie. Fajnie, możesz teraz iść się napić wody z cytryną, bo zrobiłeś kawał porządnej roboty. Yo!